Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już ambasadorowaniu. To znowu krótki taki wrzutowy film o różnych ciekawych rzeczach. E, widzę, że Państwu przypadło do gustu ambasadorowanie, a skoro tak, to proszę o suba, lajka, łapkę w górę, serduszko. Mówi się, proszę Państwa, że nauka nie idzie w las i to jest prawda, ponieważ jak to mówił Pawlak, mądrego i dobrze posłuchać, nie słodzę kawy. Tam miłe panie mi zawsze napisały, panie Marku, tyle kawy. Oczywiście, że nie słodzę. Tak troszeczkę, tak jak soli do zupy, bo przesadza człowiek, a to nie można. Szanowni Państwo, Księga Mateusza, czy znacie Państwo taki cytat? Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a zostanie wam otworzone, bo każdy, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a pukającemu zostanie otworzone. Dzisiejszy odcinek naszego ambasadorowania będzie o sile modlitwy, o zagubionych duszach, jak one po tamtej stronie się odnajdują, czy ten czyściec, o którym mówimy, jest takim naprawdę czyśćcem adekwatnym do tego, co słyszeliśmy. Czy możemy im pomóc? Czy, czy, czy wiara i modlitwa i ta siła modlitwy jest naprawdę tak silna, jak podaje nam Mateusz. Proszę Państwa, jest taka osoba, Maria Simma nazywa się, napisała książkę Moje przeżycia z duszami czyśćcowymi. Bardzo często Państwo cytują pod moimi filmami, że to ta książka, że trzeba zajrzeć. Eee, tak, to bardzo ciekawa książka. Kiedy byłem małym chłopcem, zaczytywałem się w niej. I trzeba powiedzieć, że ona żyła no już w dwudziestym wieku. Natomiast była to prosta kobieta. I to, co opisywała, opisywała tak, jak oni jej przekazywali. I teraz, czy rzeczywiście jest tak, jak tam jest mowa, że ten czyściec jest taki typowym czyśćcem, że chodzą, że jęczą, że gdzieś są biczowani, że tylko w dzień zaduszny zmarłych mają wolne od kary. W jakimś sensie Maria Simma miała rację. Właściwie te dusze miały rację, ale uściślijmy to wszystko, tak? Z dotychczasowej wiedzy, którą już posiadamy, gdzie posunęliśmy się o wiele bardziej do przodu. Szanowni Państwo, najpierw zaczniemy od modlitwy. Zaczniemy od y, siły modlitwy.
Na pewno Państwo się modlą. Na swój sposób oczywiście, bo tu nie chodzi, żeby walić jakimś kanonem, który nam dano. I na pewno Państwo wiedzą, że modlą się o coś i oczekują czegoś od tej modlitwy. Ale jest tak zwana pusta modlitwa. Co znaczy pusta modlitwa? To znaczy wyklepane coś i oczekujemy cudu. Cudu nie będzie. Ktoś kiedyś powiedział ze świętych, chyba Franciszek, święty Franciszek, że modlitwa ma być mówiona sercem, a nie ustami. Tak? Czyli z głębi serca ma płynąć nasza modlitwa. Proście, a będzie wam dane. Modlitwa powinna być także kierowana za naszych zmarłych, albo przede wszystkim za naszych zmarłych. Nasze różne zachcianki odłóżmy na bok, choć też są bardzo ważne, oczywiście, ale módlmy się za zmarłych. Oczywiście ateiści powiedzą, po co? Nie roztrząsajmy tego w takim jakby, no, w takim trybie, tak? Mówimy o ludziach wierzących, bo do nich to też kieruję, chociaż też i do niewierzących, a to później. Ale modlitwa jest jakby wstawiennictwem się za zmarłych i, jak to powiedziałem kiedyś, aktem największej miłości za zmarłą osobę. To jest jak doładowanie akumulatorów. Maria Simma, bo będę do niej wracał, cierpiała za zmarłych. Otóż prosiły ją te dusze, aby ona cierpiała z nimi i pomagała im. Co to oznacza? Oznacza to, że my tutaj będąc możemy tym duszom pomagać. Ale nie bądźmy tacy globalni, bo Maria Simma była globalna. Ale zróbmy jakieś dobre uczynki i nie w kontekście cierpienia za naszych zmarłych. Aby to, co zrobimy, im pomogło. Ale bardzo często chorujemy. Bardzo często mamy bóle głowy, leżymy tacy bez życia. Ofiarujmy to za naszych zmarłych. A przecież każdy w rodzinie ma kogoś zmarłego, tak? To jest jasne. I kiedy będziemy pukać albo prosić, będzie nam dane. Jezus powiedział, że gdzie dwóch się modli w moim imieniu, tam ja jestem. Ale jest i przy jednej osobie. Wiadomo, że kiedy modlimy się za kogoś, modlimy się w dwójnasób za siebie. Proszę Państwa, ale wróćmy do naszego życia codziennego. W dzisiejszych czasach mamy dużo nierozwiązanych spraw, trudnych, ciężkich do przejścia. Prośmy Boga, módlmy się, a będzie nam dane.
Ja w ostatnich dwóch tygodniach miałem, na sobie mówię, bardzo niesamowite przykłady, jak modlitwa pomaga. Nie będę mówił o swoim życiu, bo to nie o to chodzi. Człowiek jest niedowiarkiem. Tu w psychice zawsze ktoś wchodzi i mówi, a jeśli, a jednak, a może. Ale dzisiaj mogę wam powiedzieć, że wygrałem. No, nie wchodźmy w szczegóły. Wiara i modlitwa jest niesamowita. Oczywiście zawsze dostaniemy to, co jest nam w tym momencie dane i potrzebne. Możemy się modlić o coś tam, ale Pan Bóg spojrzy i powie, nie, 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 o nie, o nie, nie teraz, nie możesz, dostaniesz co innego. Lub coś podobnego, jak to kiedyś się mówiło, substytut, tak? A ktoś się pyta, co to jest? A to sobie znajdziecie w encyklopedii te słowo. Ale zastępstwo czegoś. Ale Pan Bóg nigdy nas nie zostawi samych. Oczywiście, że nie. Proszę Państwa, dlatego z wiarą i z ufnością podchodźmy do naszego życia. Jeżeli Bóg będzie szedł przez nasze życie, a my z Nim, to będzie nam o wiele lepiej. Nie oznacza to, że nie będzie problemów, kłopotów, dziwnych sytuacji. Otóż one będą, oczywiście, że będą. I może będą ze zdwojoną siłą przychodziły do nas. Ale będzie nam łatwiej je pokonywać. O, ja nie chcę tu robić za jakiegoś kaznodzieja, tak? Który gdzieś tam będzie tu teraz wszystkich umoralniał albo mówił, módlcie się, klękajcie i tam biczujcie się. Absolutnie nie, to byłoby w ogóle niewskazane i to nie jest jakby rolą ambasadora. Ja tylko pokazuję, że po tamtej stronie nasi zmarli także oczekują na modlitwę, na kontakt z nami. Szanowni Państwo, modlimy się do Boga, do Jezusa, modlimy się do Maryi, ale modlimy się też do świętych. W naszej tradycji możemy się do nich modlić. Dlaczego? Bo są wyżej postawieni od innych. Oczywiście, ja już to kiedyś w ambasadorowaniu mówiłem, rozmawiajmy ze zmarłymi, to na pewno. Ale święci mają tą moc. I nie święci uzdrawiają, żeby to było jasne, tylko zanoszą prośby do Boga i Bóg nam daje. Są takimi przekaźnikami, ale jakże bliżej Boga, jakże bardziej z Nim złączeni. Proszę Państwa, pytacie się wiele razy w tych różnych yy, mailach czy tam wpisach, jak w tym życiu jest po tamtej stronie? Czy my jesteśmy tacy sami? Ktoś pisze i pyta się o życie seksualne. To są ciekawe tematy, tak? Bo przecież seksualność, pociąg do kobiety, do mężczyzny, mówię o kobiecie, a może i tak, jest jakby rzeczą naturalną, daną nam od Boga, tak? Kochajcie się, rozmnażajcie, et cetera.
Czy więc po tamtej stronie mamy te same pragnienia? Ależ nie. Tam nie mamy takich pragnień. Czy możemy uznać, że one są przyziemne? Nie, no też nie są przyziemne. Ale ku określonemu jakiemuś, yy, że tak powiem, celowi tu służy. Tak? Miłość, wróć, to nie to, seks. Natomiast tam potrzeba seksu jest żadna. Dlaczego? Bo jesteśmy na takim poziomie wibracji. Proszę Państwa, żeby jeszcze inaczej, bo za chwilę zakręcę. <laughs> A chcę być taki trochę bardzo um, wyrazisty. Seks to jest przyjemność. To już wiemy. I nie będziemy się wdawali w szczegóły, to nie ta lekcja. Natomiast tam jesteś na takich wibracjach, że ta przyjemność jest dla ciebie żadną przyjemnością. Jakby twoje odczucia, doznania, bo to wszystko jest w umyśle, tak, seks i tak dalej, a wiemy, aha, umysł. Tam nie ma czegoś takiego. Tam w ogóle żyjesz na innym poziomie, na innych wibracjach, więc już się czujesz, jakbyś był, no, <laughs> nie wiem, w uniesieniu. Więc po co ci wracać do tak trochę niskich i przyziemnych pobudek? Więc od razu odpowiadam na to pytanie. Proście, a będzie wam dane. Pukajcie, wam otworzą. Wyobraźcie sobie, że jest dziecko w sklepie i jest kolejka. A to dziecko ma może trzy lata. I widzi leżące cukierki. Nie wiem, jakieś tam gumy takie mm, do polizania. I mówi tak, mamo, kup mi to. Ale mama wiedząc, że to może nie jest dobre, a może nie chce, jej się mówi, nie, nie kupię ci dzisiaj. Ale kup mi. Nie, ja ci dzisiaj tego nie kupię. Ale kup mi. Nie, nie kupię ci. Dziecko rzuca się na podłogę i zaczyna się drzeć na cały sklep. Mama, jak mi nie kupi? <laughs> Ale mama jest nieujęta. Jakaś pani obok stoi i mówi, masz dziecko tą gumę i daj nam wszystkim święty spokój. Bądźmy jak to dziecko, drzyjmy się, krzyczmy w modlitwie. Bądźmy wytrwali w modlitwie, a dostaniemy. Tak? Dzieci nie mają barier, będą dotąd się darły. Macie dzieci? Macie. I widzieliście nieraz, jak dziecko się darło. Oczywiście dziecko mówi, jak mi tego nie dasz, to ja zwariuję, a tam leży żyletka. No to wiadomo, że nie damy żyletki, bo się świeciło. Ale bardzo często ulegamy dziecku. Albo mąż mówi, dajżeż wreszcie mu tą zabawkę i niech on się nie drze. I tak jest w stosunku do Boga. Prośmy, krzyczmy, tupmy nogami, szalejmy, a będzie nam dane. Nasi zmarli bardzo często są zagubieni. Dlaczego? Nie tylko z powodu swoich złych uczynków, ale z braku też modlitwy, z braku też jakby wiary, co tam jest po tamtej stronie, z braku nicości, jaką w sobie posiadali, pustki.
Proszę Państwa, zabrano w Rosji za cara, było pięknie, bo były cerkwie, naród był rozmodlony, a za Lenina, wiecznie żywego, zabrano wiarę. Popalono kościoły, poburzono cerkwie, wszystko zabrano im. I wmówiono, że to jest opium dla mas. Tak, że to jest ogłupianie ludu. Że nie mają prawa się modlić i nie ma Boga. I wielu ludzi, tych takich liczących na polepszenie swojej sytuacji, w to wszystko uwierzyło. Dzisiaj mamy z powrotem cerkwie, rozmodlony naród. Nie dało się wytrzymać. Ludzie pokątnie się modlili. Opowiadał mi kiedyś jeden taki człowiek, który był w latach siedemdziesiątych w Rosji. Ludzie się w piwnicach zbierali i modlili się i prosili, i popa przywozili w takim ciemnym samochodzie, żeby nikt nie widział. Nie dało się żyć bez Boga, bez modlitwy. Jak to był taki cytat na filmie. Wierzącemu Pan Bóg pomoże, a niewierzącemu jak zechce. Co do niewierzących. I teraz zaraz poruszę tą kwestię. Kiedyś ktoś powiedział, jeden z filozofów, że brak wiary to też wiara, bo to wierzę w to, że nie wierzę. Zawsze w coś się wierzy, nawet w to, że się nie wierzy, to też się wierzy, tak? Czy niewierzący mają gorzej? Czy niewierzący idą od razu do czyśćca, do piekła, jak to niektóre księgi głoszą? Otóż nie. Oczywiście, że nie. Byłoby to bardzo okrutne. Powiem tak. Wiara jest darem. Moc wiary, uwierzenia jest darem. Ale w to, że nie wierzysz, nie możesz być potępiony. Nie załapałeś, nie zrozumiałeś, nie byłeś w stanie, nie rozumiałeś, nie godziłeś się z pewnymi rzeczami, nie pasowało ci. Twój umysł walczył, zwierzyć, nie wierzyć, nie przekonywało cię to. To nie oznacza, że będziesz potępiony. Absolutnie. Być może będziesz wyżej od niejednego wierzącego. Natomiast jeżeli perfidnie obrażasz Boga, wiarę, plujesz, bo są tacy. Wiecie Państwo, ja ostatnio mówiłem, byłem w Licheniu. Nie będziemy mówili o tym kościele, o tym wszystkim. Tam jest taki krzyż, krucyfiks. O, taki duży. I kiedy już wojna się kończyła, wchodzili Rosjanie, tam stacjonowało Hitlerjugend. To wiecie, co to jest? To jest takie harcerstwo niemieckie. Nie obrażajmy harcerzy. I taka zagorzała ateistka, która rzucała słowami, no dzisiaj by powiedział na K, na H w stosunku do Boga, wzięła automat do ręki i wywaliła całą serię na krucyfiks, na Jezusa, krzycząc przy tym wszystko, co tam po niemiecku jest możliwe. Wyszła i powiedziała, Boga nie ma. I w tym momencie leciał samolot.
Radziecki. I wywalił serię, chyba tak od niechcenia, i, i zabił ją. Ale mało tego, tyle dostała kul i w te same miejsca, gdzie Pan Jezus. Do dzisiaj jest to tam pokazywane. Proszę bardzo. To, że nie wierzymy w Boga, to rozumie Pan Bóg. I On to bardzo rozumie. I nie obraża się, bo wie, że próbujemy, walczymy, ale bezczeszczenie i robienie z tego hucpy, to potem jest czyściec, a może i nawet gorzej. Proszę Państwa, jaki płynie morał z tego naszego ambasadorowania dzisiaj? Ano taki, że modlitwa jest wiarą. I na te dzisiejsze czasy, kiedy nas straszą taką chorobą, takim, tym, tamtym, siamtym, owamtym. Zawierzmy Bogu. Pamiętam, jak należałem do pomocników Matki Kościoła, no nadal należę, choć już tam nie jestem w tym ruchu czynny, P M K, pomocnicy Matki Kościoła, jak kardynał Stefan Wyszyński powiedział, zawierzmy Maryi. I zawierzył. Bezgranicznie zawierzył. Maksymilian Kolbe, święty Maksymilian Kolbe podszedł do ołtarza, do Matki Bożej, zdjął okulary, położył, od dzisiaj moje oczy są twoimi oczami. I można by dalej te przykłady mówić. Czy jesteśmy gotowi na taki heroizm? Czy jesteśmy gotowi na takie poświęcenie? Zadajmy sobie to pytanie. I nie obrażajmy się na niewierzącego. Nawet mu nie współczujmy, bo to nie o to chodzi. Zrozummy go, że on jeszcze nie doszedł, nie dorósł, nie zrozumiał, nie pojął, nie chce, walczy. Ale obrażajmy się i nie chciejmy kogoś, kto niszczy, depcze naszą wiarę i jest takim ignorantem i mówi, to są same kacha i tak dalej. Szanowni Państwo, no cóż mogę powiedzieć na koniec, że picie z Wami kawy i rozmawianie jest dla mnie czymś niesamowitym. Ja po prostu spełniam się przy Was i dzięki Wam tu jestem, bo Wy, mówię Wy, trzeba powiedzieć tak ładnie, bo Państwo nakręcacie mnie, inspirujecie. I dzięki Państwa inspiracji, Państwa nakręceniu już w głowie kolebie mi się, tak, czy kołacze, jak wolicie, następny odcinek Ambasadora. Piję sobie z Wami kawę, słucham Waszych rad, kawę już nie słodzę. Także wszystkiego dobrego życzę Państwu. Ale żeby nie zostać gołosłownym w tym wszystkim, to proszę Państwa, o tym wszystkim, co mówimy w tym ambasadorowaniu, w tych krótkich, wrzutowych odcinkach, to wszystko znajdziecie w mojej książce Przewodnik po zaświatach. I już zapraszam szóstego listopada do Domu Kultury w Izabelinie. Od jedenastej, można powiedzieć, do trzynastej będę opowiadał o książce i będzie można ze mną także polemizować czy skonsultować to, o czym mówię. Mogą Państwo kupić książkę, dostać ode mnie dedykację. Te wszystkie nasze ambasadorowania są w tej książce, tak? To, to dzięki żywym i umarłym, jakkolwiek zabrzmi, powstała ta książka, a już idzie nowa książka w mojej głowie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Jeśli się to podoba Państwu, jeśli mam dalej te ambasadorowanie robić, tak? Jeśli rzeczywiście stałem się takim dla Was ambasadorem, to proszę, łapka w górę, suba, lajka, słoneczko, gwiazdeczka, <laughs> co tamkolwiek jeszcze można. Niektórzy biją brawo, niektórzy jakiś kicia taka się pojawia. Dzi, dzi, dzi. Wszystko przyjmuję, jest dobrze. Chciałoby się powiedzieć jak na zakończenie alleluja i do przodu, ale to jest trochę inny charakter, więc wszystkich gorąco pozdrawiam. Zachęcam do oglądania i jeszcze jedno. Tak już na koniec. Ktoś mówi, oglądałem ambasadora, czekam na następny. Taśma wróci. Obejrzyjcie to parę razy. Wczujcie się w to, posłuchajcie. To nie jest tak, że jak odcinek M jak miłość przeleciało, a to potraficie sześć razy oglądać. Kocha czy nie kocha? To jest po to, abyśmy innym pokazywali i sami wiele razy do tego wracali. Wszystkiego dobrego.